No dobra, to dzień dobry się z Państwem. Po raz kolejny. Jak słychać po moim głosie, jestem troszeczkę zniszczony. <laughs> Ale co zrobić? Kolejny setup mikrofonu, tylko i wyłącznie po to, żeby sprawdzić, gdzie będzie lepszy dźwięk, jak wyciągnąć lepszy dźwięk. Dlatego ponownie z botami, ponownie 10-minutowa szybka rundka, tylko i wyłącznie po to, żeby zobaczyć, jak to rozwiązanie sprawdzi się w rzeczywistości i czy już tak będę nagrywać, czy będę nagrywać jeszcze w jakiś inny sposób. Aczkolwiek jeśli chodzi o nagrywanie jakichś gierek, to i tak chyba trzeba będzie poczekać troszkę dłużej na to, czyli do przyszłego roku, aczkolwiek pewnie ten film i tak pokażę Wam w przyszłym roku. Dobra, lecimy z pompką, niech będzie, że z pompką. Zabiję go nożem, czy może jednak nie? Dobra, bo mi fraga zabiera. Nie lubię, jak mi zabierają fragi. Te boty złe, niedobre. No, także moi drodzy, głupie tępienie botów. Pum, pum. Tylko i wyłącznie po to, żeby sobie obadać tego mikrofona. On to był. Haha, to było dobre. Okej. Tak, chcę. Bo nawet mam. Gdzie ty mi tutaj padłeś trupem, ty? Tutaj. No, ogień rzecz w końcu. Ile można do ciebie strzelać? Dobra, wbieg następny. Albo i nie. Albo i te, albo i nie. Dobra, jest na dole. Chłopaki się tam pozabijali, to dobrze. Okej, to już nie jest specjalna broń, więc nie ma sensu się z nią męczyć. No, ale ten shotgunik też jest spoko. Z bliska radzi sobie zdecydowanie lepiej, aczkolwiek jak już gram z botami, to mogę sobie postrzelać brońmi, których na co dzień nie używam. O. A co? Można, można. Ginżesz. No dobra, lecim z diglem. Jak już kiedyś wam się chwaliłem, kiedyś nawet byłem niezły z diglem. Potrafiłem tam kogoś ubić przy użyciu tej giwerki. No teraz jak widać zrobiłem to jak ostatnia łajza. I mameja. No ale co zrobić? O Boże. Uwielbiam ten spóźniony zapłon. Dobra. To będziemy walić heady. Ej, ty bot.
Ty bocie, ty jak mogłeś mi zabrać takiego wystawionego fraga? No nic, trudno. Co zrobić? Dobra, trzech się skitrało, pilnują sobie bombside'a. O, okej, lecimy. Lubię tą pukawkę, ale to już wam chyba mówiłem. Tą też nawet lubię. Aczkolwiek chyba nie mam wiatrasy na wyposażeniu siebie, zastąpiłem ją nieco inną pikawą. Dobra, gdzie oni są? Słyszę, słyszę. O, <laughs> co to było? Się odbił. <laughs> Dobra, generalnie to nie powinienem chyba mówić, tylko oszczędzać gardło. Ale co tam? Czego się nie robi dla idei? Przylezie tu który, czy nie? Co to było? Czemu tak spadłem beznadziejnie? Chłopaki się tam respawnują u siebie na respie. Okej. Okay. Ty kurde, ty. Masz wsiarzu. Dobra. Leci sobie, leci sobie. No niestety nadział się na mnie. Nie, nie będę walić z beret, bo to jest bez sensu. Idzie odsiecz.
You're a champion, Sonny.
No, nie taki znowu champion. Ale spoko. Zejdź mnie z drogi. Co oni się tutaj tak kilują? Gdzie on tutaj tak do was strzela brzydko?
And that's a good kill.
D, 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 D. Nie ma to jak wlecieć na przeładowaniu. Okej. Coś tu się chyba... No ile można? Ile można po prostu?
Nice shot, son.
Następny.
Nice shot, lad.
Następny. A. Znowu się tu ktoś pojawił? Aha. Chodź tu.
Way to go, boys.
Masz. Co tak cicho? Nic się nie dzieje? No nic, dobra, lecimy. Biegnie tu.
Good one, lad.
Ha, ha, ha. Trochę ci go zabrałem, co?
Nic się tu nie dzieje. Ej, kurde. Norman. Czy jak tobie tam? Dobra, czemu tu się w ogóle nic nie dzieje? Aha, elegancko, ale to zrobiłem beznadziejnie. No cóż, co zrobić? Życie. Teraz zajdę to tu. <laughs> Strzał w plecy zawsze na propsie.
Oh, that's brilliant shooting, lad. You're on it.
Jedziemy. O, świetne. Aha, sorry. Świetne miejsce do respawna. Dziękuję ci, dziękuję. Przyczaimy się na kogoś tutaj. Przyczaimy się na kogoś tutaj. <laughs>
Splendid shot, son.
A to stąd będę mógł pewnie skoczyć tu? Świetnie. No tutaj to mnie się na pewno nikt nie będzie spodziewać. Elegancka miejscóweczka. Że mnie tam w ogóle wrzuciło. <laughs> Ale w ogóle to trzeba będzie wykorzystać to któregoś dnia, żeby ktoś tutaj kogoś podsadził. Czy to jestem w stanie wejść sam? O! Ale ja nawet nie wiedziałem. Ale manewr tu można zrobić. Ha, ha, ha. Dobra, trzeba im pomóc, bo zginą. Beze mnie to oni sobie nie radzą. Był tu kolega.
Good one, son.
Otóż to. Dobra. Pewnie, że chcę. A już w zasadzie mam. Nara.
And that's a good kill.
Nara, nara.
Oh, that's brilliant shooting, lad.
Nie, takie znowu pro. Co to było, człowieku? Powtórz te emocje. Na spokojnie, z przycelowaniem. Leć, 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 leć. Tutaj nikt nie będzie, bo są moi. Zlamiłem to jak profesjonalny noob, którym zresztą jestem. Wszyscy się cały czas mnie pytacie o rangę. Moja ranga jest mizerna. To jest jakieś tam srebro? 3, 2?
Brilliant.
Ale jak widać, nie ma się co dziwić.
Nice shot, lad.
Biorąc pod uwagę, jak mi idzie i jak lamię, to generalnie nie spodziewacie się, że miał rangę godną mistrza. No, hello! Może by tak ktoś mi się tu objawił. No.
You got him.
Tak, oczywiście, że I'm got him. Byłoby dziwne, żebym go, kurczę, nie trafił. A!
No, traf go w głowę.
Good one, lad.
Tak niewiele do szczęścia potrzeba.
Nice shot, son.
Nie ma to, no, nice shot. Dwóch zezowalców do siebie waliło. Jeden nie mógł trafić drugiego. No, to było coś pięknego po prostu. Szczyt lamerstwa. Dobra. Na pewno jest tu. Okej. Czy kogoś jeszcze tu słyszałem? Ciebie nie słyszałem, ale zauważyłem.
Way to go, boys.
No i co? Minuta do końca. Jakoś słabo z punktami. Dobra, powalimy z Bizona, czemu nie? Nie taki znowu czempion. Dobra, to był mój. Proszę cię uprzejmie.
Blinding shot, son.
Dobra, lecimy, póki jeszcze jest czas na to, żeby kogoś skillować. Tu się strzelają chłopaki, ale już się chyba skończyli strzelać. O! Come on! No gdzie on jest? Był i się zmył?
Good one, son.
Interesujące.
You're on it.
Yeah, I'm on it. Jak nic. Dobra, tu będzie wybiegał.
Good one, son.
Elegancko.
You're on it.
Elegancko. No i co? I co? Wygrałem. To dziękuję za oglądanie. <laughs> Trudno, żeby nie wygrał. Dajcie znaka, co sądzicie o tym rozwiązaniu dźwiękowym. Czy to już się nadaje, czy szukamy jeszcze czegoś dalej. Ale wydaje mi się, że któreś z tych trzech rozwiązań, a raczej jedno, albo drugie, albo trzecie wybiorę i już się coś tam będzie nagrywało. A na dzisiaj to tyle, także dziękuję za uwagę, oglądanie i do następnego. Na razie.